Lecimy! Jesteśmy impostorami. <laughs>
Lecimy. Tak. <laughs> Impostorzy.
Dobra, impostor. Dobra, Amogus. <laughs> Among Us w SCP Secret Laboratory.
No nie. Przyszedłem na nagrywki z SL-a, a pojawiłem się na nagrywkach z Amonga. Ja pierdolę.
No widzisz, tak to się kończy właśnie. Dobra.
Tak się kończy ufanie Eybiemu na nagrywki.
Like, sub, Twitch TV Siebie, link w opisie. Dobra, już są przy mnie. Idę za crewmate'em. <laughs> A nie. Ej, czemu się nie pokazuje? O, teraz dopiero. Nie mogłem... Menu. Muszę wyłączyć tego. O. No.
Wędrowania po heavy.
Daj się pobawić,
<laughs> Dobra, zrobiłem naukowca.
Uwielbiam. Sztonks.
Daj się pobawić, mówi. Ale zaraz będzie przypał, bo jak jest plaga, to zombiaki wszystkie trzeba na impostorów zmieniać.
No chyba se jaja robisz!
<laughs> No i pięknie. Gramy sobie oczywiście na Patreon becie. Ze światełkami ładnymi. Dobra, idźmy stąd. Już drugi naukowiec zabity, jeszcze 8 osób zostało.
Mam jednego ochroniarza.
Ok. Daj ich łap.
Kurwa, już pół HP nie mam.
Aha. Nie ma dzisiaj jako bałkę. Czemu straciłeś tyle HP?
Nie ma jako baka dzisiaj.
Co się stało? Chyba w ogóle wszystkie klasy D już uciekły z lighta.
O, już nie mogę wyleczyć.
Ajajaj. Niedobrze.
No, miałem dwóch podatakowanych.
Oj. Zlagowało gierkę.
O, dobra, crewmate'a jednego właśnie respię.
Jestem za szybki. Dobrze, resp crewmate'ów. O, mam ochroniarza.
A więc to naprawdę nie impostor.
No nie, czy to jest AB? Ciekawe, skąd ja to...
No nie, impostora mnie zmienił, o nie.
Dobra, no <laughs> zmienicie w impostora. Ale się dałeś zmienić.
Haha.
Ja cię kręcę, ale tak mnie w impostora zmienić.
A, nie trafiłem. Oj, aż zlagowało mi gierkę znowu. Nie wiem, w Heavy mam wrażenie, że przycina troszkę. W sensie w niektórych momentach, znaczy tak normalnie to nie przycina, taka ścinka mam co jakieś...
Nie.
No teraz nie mam, ale no zdarza mi się czasami taka ćwierć sekundowa przerwa.
A, dzień dobry, panie impostorze.
Witaj.
A to dziwne, nie płynnie chodzi teraz.
Taka ścinka. Ale to tak na początku gierki tylko mam. Jak zaczynamy grać w tego SL-a, to takie mam problemy, ale później się ustabilizuje.
A to chomiki muszą się rozkręcić,
<laughs> Impostor.
No, traitorem jesteście.
no.
Trzeba
Traitor!
Ale jesteś traitorem. Widzisz, nawet masz akcent TTT z Garry's Moda. Skurcz.
Pięknie.
W sumie.
O, czy ktoś się tu wyjebał?
Ej, to co, na dół idziemy?
Nie wiem. No.
Trzeba dopaść tych
No właśnie, wydaje mi się, że w ulepszarce oni cicho po prostu siedzieli.
Nie mogę już
Ja go może zjem. Ej, ja go zjem.
To zjedz go.
Jest jeszcze sporo
Nie wiem jak się, nie wiem, którym się je.
Po to jeden se kliknij masz.
Odwalę te windy.
Ja nie wiem, którędy do windy.
Zachłanność.
Po otwartych drzwiach.
Ach, traitorzy.
Wszystkie są otwarte.
<laughs> No to gorzej.
Ej, wygraliśmy chyba.
O, wygraliśmy. Co się tam stało?
A nie, wszystkie dupaki uciekły.
Impostorzy wygrali.
No, uciekli.
No, impostorzy wygrali.
Wow.
Impostorzy, no wygraliśmy crewmate.
Nie, tak naprawdę tu taski zostały zrobione, wy się nie znacie.
A, w sumie no, trochę tak.
Taski zostały zrobione.
Ja tu się chcę poprawić, a tu eybi 1, 7, 3.
Nie, 5 na 5.
Halo.
Kurde.
No dobry start miałeś.
Zrobili.
No
o już, Amogus mode off.
Speedrun, task speedrun.
Amogus mode off.
Witam serdecznie.
Czy wy siedzieliście w ogóle w tej ulepszarce, kiedy ja jako 173 stałem przed wami?
Nie, nas już wtedy nie było.
A.
Spóźnienie, Dimon, po co srasz? Nie sraj.
Mówię,
kobiety nie srają.
My po 30 sekundach byliśmy już w heavy.
Jaki speedrun, ja pierdzielę, nie.
Miałam potrzebę.
No szybciutko, jak to się mówi.
Nie ma.
Uff. Ale że tak się pocić, że tak.
Dobra, szybko. Jest tu coś jeszcze? Nie ma. Kurde, ale ominąłem. No nie, no dobra, bierzemy leki. Dobra, trzeba jakiś kontencik zrobić.
Czemu twojego kolegę zabiłeś? Co to ma być? Czemu zabiłeś swojego kolegę? Jaki impostor?
Jak dla mnie spoko, karta darmowa.
<laughs> GB imposta.
Dobra, masz coś do handlu?
No niestety mam tylko karcioszkę i apteczkę.
Też można przehandlować. Uuu.
Uuu.
Dobra, uciekamy. O, witaj GBN! O!
Cukierek, ja chcę cukierek. Ej, no otwórz mi to, bo ja cukierka ja chcę.
Dobra, to bierz cukierka.
Bierz, bierz.
Ja też chcę cukierka.
No stój!
Ale otwórzcie mnie! Otwórzcie!
Nie, skurczowi nie otwieramy.
No, no.
Zostawcie go, idziemy stąd.
No taki jest plan. Tak najskurcz.
No taki jest właśnie plan.
Jak możecie?
Cukierka mi się najesz, będzie
dobra, chodźcie.
Kurwa.
<laughs> To ciekawy komentarz Delvexa.
Chcecie, Chcecie usłyszeć wróżbę?
<laughs> Dawaj wróżbito.
To co, no.
Zabije nas wszystkich SCP-939.
O, lubię takie przepowiednie.
Dlaczego, Dlaczego tą kartą chcesz to otworzyć?
Otwieraj. No bo zapomniałem, że to Amongo ma tę kartę do wyjścia.
No cóż.
Jesteśmy podzieleni. Ja mam kartę.
Czemu to jest czcionka Minecraft, a tam już nie ma czcionki Minecraft. Co to jest nie tak?
A nie wiem. To jesteśmy pół Minecraft.
Jesteśmy Minecraft w Roblox.
Tak.
No Amongo, jak ty się zapatrujesz na Minecraft Roblox?
Minecraft Roblox? Brzmi nieźle.
No. Następne nagrywki z Cela będą w Robloxie, nie?
Tak.
Tak.
W sumie z Among Usa też by mogły być.
W Robloxie lepsza grafika.
No a jak?
W Minecrafcie było.
<laughs> Nie no, żartuję, SCP SL Top.
No.
Witaj, Uncle.
Nie chcesz, żeby partner
No, zaraz partnera stracę.
Tak.
Ale tak naprawdę myślę.
Kurde.
SCP:sl Administration. <laughs>
Oj, sus, sus.
Trzeba znaleźć 096 albo 106.
No, będzie ktoś ten z marketingu oglądał i napisze ci maila, że straciłeś partnera, bo grałeś w Roblox.
O nie, tylko nie to.
No tak będzie. Ej, bo zrobiliśmy kółko, tak chciałem tylko powiedzieć,
Kółko zrobiliśmy.
A, no cóż, no prowadź Amongo może.
nie? Jakby nie wiem, Eybi zapomniał, gdzie skręcamy.
Bru.
No cóż, może ja lubię robić kółka.
Nie no, fajne kółka, nie no, polecam.
No to tak, no nie wiem, czy to praktyczne.
Może niepraktyczne, ale może akurat za którymś razem.
Dobra, mam inną przepowiednię.
Za którymś razem może akurat trafimy, no.
Dobra,
Na coś ciekawego.
inna przepowiednia jest taka, że nas ochroniarze zabiją, a konkretnie was.
Mhm. Ciekawa przepowiednia.
A ja przed tym umrę od jakiegoś SCP-ka, bo mnie zostawicie w pokoju.
Świetny pomysł.
No, kusząco.
Tak przewiduję, tak raczej się stanie.
O!
Ja tam nie wchodzę.
Dobra, bierz.
Dobra, ucieczkę.
Chodź, chodź. No to uciekamy. A tutaj.
Ciekawe, czy jest friendly fire.
No spoczko, Unkul.
A co, chcesz strzelić we mnie?
Nie, nawet nie jestem w twojej teamie.
Nic w nas nie strzelisz.
Jesteś skuty, więc obecnie jesteś.
No, to jest jakaś interpretacja, ale nie mogę dać broni jakiejś.
Masz współpracować, bo inaczej się pogniewamy.
No.
No dokładnie, brama B.
Interpretacja wiersza Amonga.
Co autor miał na myśli?
Weź może zamknij drzwi, co? <laughs>
<laughs> Nie ma drzwi.
Nie mam drzwi.
Nie ma sprawy. Gdzie są drzwi? Nie mam drzwi.
Wszystko zamknięte.
A, kapusie.
Czemu ja mogę ekwipunek otworzyć tak teraz sobie <laughs> z tego sprawy?
Nie wiem. Lepiej uciekajmy, zanim MTF-y przylecą.
No byku, my mamy chyba, jesteśmy przed czasem 3 minuty, mam takie wrażenie.
Dobra, speedrun.
No nie wiem, moje kółka mogły tutaj troszkę zaprzepaścić naszą szansę.
Tam.
Aż się dziwię, kurde, że 14 osób i
Przesadzasz.
Ale właśnie nikogo nie widzieliśmy.
wszystkich minęliśmy, nikogo nie zauważyliśmy. No ja nie wiem, jak to się stało.
No ja nie wiem, to nie mam pojęcia, jak to się wydarzyło.
Ani SCP-ki, ani gardy, XD.
Dalej widzę, rzeczy nie wypadają.
Ej, bo GBN się rozkuł.
No naprawdę?
Jak ty pierwszy wszedłeś, to on się rozkuł.
O, wow!
<laughs>
Dobra, choć go zabijemy, albo no chyba, że do nas poczeka.
Ale on tam wszedł, on jest już MTF-em, gdzieś się czai.
Ej, GBN! GBN! O! Kurde, no, tak przepaścić szansę na bycie z nami.
No ja nie wiem, GBN, kurde.
O, jeszcze CI weszły. GBN, no już mogłeś na nas poczekać.
A my byli... A tu...
Zapomniałem o tym, że przecież ty jesteś tym naukowcem.
No właśnie, kurde, hamuwa, hamuwa.
Mogłeś po prostu poczekać. Dobra, chodź. Widzisz, zbajtowałem go po prostu.
<laughs>
Miałem nadzieję. Szedłem do wyjścia. Pełen szczęścia, że jednak z nami pójdzie.
No, a ja tak się odwracam, kurde, i patrzę, ej, ale GBN jest rozkuty i se wleciał i zniknął, tak, ej, no to on chyba będzie MTF-em ogólnie.
Aha.
To przez to, że właśnie, że pierwszy szedłeś, no.
No, no.
O!
Hejka.
Ej, o!
Cześć. Musimy jest bardzo ważna misja, musimy Skurcza uratować, bo go zamknęli w podbusie.
Co?
<laughs> Nie!
Nie.
Idziemy ratować.
Nie. Co?
Nie, nie ma sensu.
Misja ratunkowa, chłopaki.
Nie, no kurde, skurcza?
Dobra, dobra, możemy uratować skurcza, chodź, Amongo.
Chłopaki.
No dobra, to już my go uratujemy.
Idziemy ratować skurcza, no, my go uratujemy. <laughs>
Idziemy ratować
<laughs>
Tak, tak, uratujemy skurcza.
Skurcza.
Ale będzie szczęśliwy, jak go uratujemy.
Tak. Będzie szczęśliwy na pewno, samo szczęście.
Tak.
<laughs>
<laughs> Zapomniałem, że to przecież ja z MGBN-a, no. O, co wy tu robicie?
Chryste, panie.
Dziękuję serdecznie, Niczka, za 29 miesiąc i dziękuję ci bardzo serdecznie. Znaczy, dziękuję i witaj.
Ale agresywnie.
<laughs> Serduszko, dziękuję ci bardzo.
Dobra, nie ma ich już.
No zabiłem.
Ej, bo tu stoi sobie pan.
No, trochę czasu, tak.
Przed nami.
O, rzeczywiście, dzień dobry. Dzień dobry!
O, i se poszedł, chyba się obraził.
Dobra, to idziemy.
O, dzień dobry!
Ej, my dobrzy być.
Dzień dobry.
Siema. Postrzelony tutaj Quick został.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Czekaj, eybi, czekaj, eybi.
Czekam, czekam.
Trzeba uratować.
Tak, idziemy, idziemy uratować.
No, uratować.
No, kurczę, Niczka.
Tak. Nie jestem na to Jak trzeba, to trzeba.
Ile to już czasu?
Tak, trzeba. Ale dajcie tam latarką. Boże,
nie no, skurcza trzeba, ja ci kręcę.
Tylko ja nie wiem, gdzie są cukierki. Mamy 4 minuty, żeby cukierki znaleźć.
Zaraz znajdziemy, spokojnie. Jest tutaj na pewno jest. O, tam przed nami chyba. Dobra, zaraz go znajdziemy, spokojnie, nie denerwujcie się.
To jest PT. Nie mamy dużo czasu.
Dobra, starczy czasu. No czekaj, Amongo! Mogłeś poczekać sekundę. O.
Skurcz!
Dobry,
O, witaj, Skurcz! <laughs> Co to? Co to, hejka?
Co tam,
My uciekliśmy, a ten co, Skurcz?
No bo mnie zamknąłeś,
Ty tylko, kurde, byś cukierki wpierdzielał.
Ta, tylko byś wpierdzielał.
Otwórzcie to.
Ale z ciebie łakomczuk, no.
No.
Tylko byś cukierki jadł, no.
Otwórzcież to.
No nie wiem, a ładnie poprosisz?
Tak, proszę, otwórz.
A ty cały czas... Czekaj. O, proszę. <laughs> Już myślałem, że nie wyjdziesz tym
Dziękuję.
O, tu jesteście.
przejściem.
<laughs>
<laughs>
Którędy
Czy skurcz?
Tędy, tędy.
O,
Tędy, nie? Tędy, tędy.
Impostor!
Impostor.
Imposta!
Nie!
Impasta. <laughs>
Spagetta.
Impostor z Włoszech. Impasta.
Oj, skurcz, skurcz.
Jakieś info odnośnie SCP-ków? Kogo mamy?
Zamknęły mi się drzwi.
Jest
106 i 939.
Tak, kurde.
nie, nie!
Świetnie.
Zostawiliśmy Kingę tam.
No szkoda.
Mamy 105
A ta Kinga, która
Ojej, wielka mi szkoda.
pieska.
cały czas nie może przejść przez wszystkie drzwi.
Duża jest, poradzi sobie.
Którędy?
O.
Jest 106 i jest piesek, ale piesek jest safe, bo mnie nie ugryzł.
Tędy, tędy.
Oswojony? Oswojony piesek.
Okej.
No.
O.
Nie gryzie. Piesek się nazywa Kruszym.
O, witam. Spokojnie, sandwich, to nikogo
Siema!
Siema.
nie ma.
Zabiłeś mnie ostatnio.
Tu nikogo nie ma, sandwich.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Nie widział.
Dobra, idziemy.
<laughs>
Nie no, on nas lubi, ja mówię. O, już wiem, gdzie jesteśmy. No właśnie, to jest tu przybyliśmy.
No, brawo. Dobra, łatwo.
Ja, odprowadzamy go. Chyba nie ma MTF-ów jeszcze, nie? Nie
Nie ma, nie ma.
Nie,
słyszałam.
CI się respi.
nie, chyba nawet nie będzie.
Bo tak naprawdę.
Ej,
Tu jest 9 czy 9, tu jest pies.
Ejka!
On jest grzeczny.
Ejka, witam!
Ojej.
No. Grzeczny piesio to jest.
No, trzymaj się, kruszym. O.
Żegnaj.
Ejka, co tam u was?
Legia to chuje, ale mistrz Polski.
Tam będą
Mistrz Polski jesteś, o kurde.
co? Powiedz jeszcze raz.
Legia to chuje, ale
<laughs> To właśnie chciałem usłyszeć od jaszczura.
No, zgadza się.
Od SCP-939.
Idą na górę, no dobra. <laughs> To nie przeszkadzamy im. To... Nie wiem, jak to jeszcze został w sumie.
Mi się wydaje, że wszyscy już.
A, to jest wszyscy.
Broń edytować, bo ta broń u mnie nie jest edytowana. O patrz, przyszła skuba.
Ejka. <laughs> I teraz i padła.
Spokojna runda to była.
Miał najlepsze gry na świecie. To jest to.
Eybi, wyjaśnisz mi, dlaczego uciekłeś jako pierwszy i mnie
No. No właśnie nie wiem. W sensie zapomniałem, że to ja cię skułem. A ty mogłeś poczekać.
No mogłem, ale nie zrobiłem tego.
No, tak zmarnować szansę.
No nie no, to był potencjał komedii, no.
No, lepsze by było, gdybyś poczekał na
Musiałem uciec.
Co zrobiliście ty,
nas.
Teraz śmieszny klip z tego wyszedł.
To było śmieszne.
No zamknęliśmy cię, a potem eybi postanowił, że mnie nie skuwa i uciekłem.
W sensie skułem GBN-a i przed ucieczką, sam uciekłem pierwszy i sekundę potem uciekł GBN, który się rozkuł przez to, że ja uciekłem.
Szczyt komedii.
Fajnie,
A jak robi ten gościu na świni?
Hog Rider?
Dobra, lecimy.
Myślałem.
Jazda, jazda.
Lecimy, myk.
Jazda, jazda, a kiedy?
Znowu jestem ten
No i tam.
Pewnie znowu CIA będą, no.
O, jest Dzień dobry.
Delvex 1.
Mów, potku.
No Delvex, ja ponownie ciebie pytam, ale musisz kiedyś mi Delvex odpowiedzieć, kiedy będzie Delvex 2?
Kiedy będzie Delvex 2, jak Delvex 1 perma dostanie gdzieś.
Ta?
W Lidze Legend już jest Delvex 2.
No.
Bo Delvex był zajęty, czaisz to?
Mam wrażenie, że to taka pamięć mięśniowa mogła się włączyć, dlatego Delvex 1.
Ktoś mi mój nick? No i co, że jest 106? Ja muszę 939 jakiś...
Ej, 106, zabijmy go.
To można, no.
Okej, próbujemy.
No to zajebiście. O, fajnie. No to ja chyba umieram.
Mam 200 pingu, to co ja mam zrobić?
Dobra, dobra, ten... Machines.
Dobra, spierdalamy.
No, ja tu mam problem. O, trochę zostałem obity przez was. Wyszedł tutaj, przed wejściem.
9 czy 9 jeszcze.
O bogowie.
No nie no! A, nic nie zrobiłem.
Przepraszam, to nie było umyślne, najmocniej przepraszam.
Dobra, widzimy się na respie.
Tak.
Skurcza trzeba spacyfikować, bo on jest kurwa spoceńcem, z nim się nie da grać. Nie da się grać z tym spoceńcem, nie?
Poczekajcie na mnie! Nie zamykajcie!
<laughs> No niestety Dimon, no. No, spoko Dimon, zostaję z tobą.
Nie! O, okej.
<laughs> Zostaję z tobą.
Dobra.
Mnie też nie wpuścili, spokojnie. Też się nie dostałem.
Ej, nie klikaj tego przycisku, masz bana.
Jeszcze ja tu jestem.
Ban. Ban.
Czemu ja nie widzę twojego? A, dobra, teraz widzę. Wcześniej jak nakrywam, to mi pokazał mi.
Słyszymy to, on przychodzi pod chyba, on chyba może przychodzić pod, czy nie?
Spoceńcu jebany, nie dałeś mi.
No tak,
No dobra, otwierać.
Chodźcie do windy.
Co tam się stało?
Nie dałeś mi.
Dobra, robimy to.
Widzę z ciebie.
Ale obstrzelałem ścianę.
<laughs> Nice. No to GB, no i zasłużył, no.
No
Zasłużył.
No, zasłużył, spokojnie.
Zasługi dla społeczności.
Dawaj amunicję,
Otworzycie?
Dobra. Uwaga, skoczy! A jednak nie. Tutaj zaraz mogę skoczyć. O, sojuszka za nami sojuszka skoczy.
No to uciekajcie. Aj, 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 aj. O, sprinta miał.
Ej, kto gate'a otworzył?
Ja.
O, Dzięki.
I skoczył na ciebie. Wiem, i zginąłeś, wiem, widziałem to na oczach.
Ja czekałem na skurcza, a ty mi otwarłeś gate'a.
No to uciekajcie.
No właśnie, to był plan.
No, jak zwykle, tylko żebym umarł.
Ja, zobacz ile ten Skurcz i Loki mają HP.
No, a patrz,
Jakiś ciebie kolega tajemniczy.
Ej, halo.
Z nami gada.
Halo.
Quick!
MTF nie żyją?
Masz ochroniarza w heavy. I jednego masz na outside, jednego w entrance'ie.
SCP-ki mają połowę
SCP-ki, jeden jest w... Oboje są w entrance'ie.
Dawid jest w heavy.
Pierdolę.
Reszta jest...
Masz przejebane.
Gdzieś indziej.
Zostań tam na zawsze.
Buga, buga, uga, buga, uga, uga.
Ej, ale Quick już tam się cięła od spawna naszego.
Powiedziałem mu, żeby został tam na zawsze, to na pewno się posłucha przecież, nie?
Chyba Dawid się spotkają, a może nie?
Dokładnie. Dlatego go już tam nie ma.
Dlatego już idzie do entrance'a. Tam gdzie jest największy rozpierdol.
Dojechać. Zajebiście, go dojeżdża.
Będą...
Delwek sobie na podwórku siedzi, nie? No fajnie.
Cieszy się dniem pięknym, a raczej nocą.
Nie no, Quick to jest jednak top. Powiedzieliśmy mu całą informację, wszystkie info mu podaliśmy. A chłop idzie prosto na tych wszystkich, których mu podaliśmy.
No bo on się nie boi wyzwania, on wie, że...
Tak, tak.
Kurde, ale wymijka, ale...
No, ale wymijka.
Ej, plan był dobry, plan był bardzo dobry.
Plan był
Co ty tutaj posiadasz, koleżko?
Plan był dobry, Plan był dobry.
Plan był dobry, no.
Wścibskie dzieciaki.
Nie no, Quick, powiedzieliśmy ci wszystko, czemu poszedłeś prosto w środek wszystkiego, co się tam dzieje?
No bo uznałem, że a pierdolę, będę przedłużał.
Ale sami stroną MTF i tak.
Dobrze.
I przypominam, Elvex jest na outside.
Ale widziałeś GBN, jakie ratio zrobiłem Lokiemu? Widziałeś GBN?
A wiesz jaki Loki mi zrobił ratio? Tajemniczy otworzył gate'a i Loki na mnie skoczył.
A <laughs> wtedy co z tobą gadałem, że no właśnie biegniesz na SCP-ka, kurwa.
A no, a faktycznie, bo Quick mi obok Lokiego stał i Loki kompletnie nie ogarnął, co się stało, bo nie potrafi patrzeć.
O, siemasz.
No i bieg za mną w sumie, ale na Tesli takie ratio poszło, na Tesli, że to chuj.
Dobra, spylam stąd, nara.
Potem Loki zaczął jednak Kingę gonić i ona umarła od Tesli, a potem zaczął gonić całą resztę.
Jak skurcz nagle zaczął się cofać.
Dobra, niech ktoś umrze ze SCP-ków.
No skurcz się ciśnie na śmierć z Lokim.
Już nie jest taki.
No ja chcę, żeby ktoś zginął.
Jeden raz.
Skurcz.
Ja nie chcę nic powiedzieć, Amy, ty dosłownie masz dostęp do tego.
Ale ja nie pamiętam komendy, a nikt mi nie chciał powiedzieć.
To nawet to nie jest komenda AB, już to nie jest komenda,
Żyje.
Tak?
spokojnie, ale za minutę. Tak.
A w którym momencie?
Masz zakładkę.
O, gałganie.
Robi go, robi go.
O!
Ja wygrał!
Łatwo.
Ale
Naprawdę? Dwóch?
Ale double kill zrobiłeś.
Skończ ostatni
To jest miejsce.
Co wy zrobiliście?
Jeden im
No skurcz was an impostor, no.
Nie no, skurcz Skurcz jest tak spocony, że ja nie wierzę.
Zawsze wlazłeś, czy ja wszedłeś w niego?
Byłem święcie przekonany, że ten skok zadziała.
Czy ty usmażyłeś skurcza, jak on w podłodze był?
Tak. Akurat zacząłem wychodzić.
A,
No i dobrze.
Gorąca podłoga.
Dobra, muszę to znaleźć.
Dobrze ci tak zasłużyłeś.
Nie no, Dawid, to było naprawdę.
Nie wiem, dwa SCP na jednym ogniu, łatwo.
Trzy, no skurcz, 3000 V, tak jak w sieci.
Double
Tak jak lubię.
No, a co tam, myślałem, że ty już broń masz, co nie?
Kurde, dopiero co wyszedłem od różowego, się cieszę, ale ulga, i spotykam
nie zacząłem.
Gdzie to jest napisane?
Dawid, bardzo piękna.
Zero litości.
Piękna robota.
No, było dobrze, było dobrze.
Nie wiem, gdzie to jest napisane.
Ajajaj.
Ach, klasyka gatunku.
No ba.
Co? Znowu ta najgorsza klasa na świecie?
Gadaj głośniej,
O, wybaczcie.
Ale rzeczywiście, że najlepsza.
Tak, witam, witam.
Teraz zrobić.
Witam.
Dzień dobry państwu.
Dobra,
A czy może jakieś kurde ten karty?
Jasne, wszystkie.
A kto wie, może nawet jakieś się trafią.
O, ja już mam na przykład.
O nie.
9, 9.
Gałgany klasy D.
Przydałaby się ulepszarka.
Jakie klony, proszę cię. Są moi bracia.
O, hejka. Aj, skurcz, skurcz, skurcz.
Panie Eybiu.
Jest może gdzieś ulepszarka?
Nie, ale wiem, że jesteś teraz związany.
Ajajaj, uciekajcie moi przyjaciele!
Uciekajcie.
Panie Skurcz. Dobra, okej, uciekam.
Uciekaj.
No co ty robisz?
Rzućcie w niego kartą! Poderżnijcie mu gardło kartą!
Halo, strzelaj do nich, strzelaj, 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 strzelaj.
A nie.
Dobrze, dobrze.
Nie, dlaczego?
Ty też masz uciekać.
Chyba tutaj eybi też się prosi o wpierdziel.
Nie, Hiszpan.
Eybiego akurat mamy skutego, idziesz z nami,
A on chce się nade mną znęcać. No.
Chłopaki, Teraz pobawimy się w nekromantę.
No.
O, mama way.
Czemu chcesz go wskrzesić? Nie rób tego.
Mama way.
<laughs> Może jednak idźmy, tak.
Może chodźmy do tej zmieniarki.
<laughs> Ewidentnie. Tutaj. Ja wejdę z wami, może mi ulepszy kajdanki. Będą lepsze. Będą lepiej działały. Na pewno.
Sorry, no, chciałem iść na medycynę, a przyszedłem na nekromanstwo.
Trochę ci się pomyliło.
Ej, nie ulepszaj apteczki. A, dobra, masz farta.
Lepiej tu nie wchodź, uciekaj kruszym! Uciekaj! Tu są naukowcy z bronią!
Kurde, odwiązałem go niechcący, skurcz, nie, nie otwieraj im.
O! <laughs>
Ej, jak cię, ej, nie ruszaj się tak szybko.
Stój kruszym.
Ty nie możesz.
A nie, bo ja pistoletu nie mam, kurde. Ajajaj, no O!
Ajajaj. Witaj, skurcz.
Idealnie.
No nie, no. <laughs> Kurde, miałem nadzieję, że nie zauważysz, że jestem nieskuty, zabiorę ci kartę i sobie pójdę.
Witaj, Kruszym, ile masz życia?
Nie, to ja mam fulla.
Ejka, chłopaki!
Siema. No co stop, kurwa, jestem ochroniarzem.
Ale mówię do nich stop.
Ja ma chłopaki, co tam u was?
Wyrężaj się.
Ja byłem pierwszy skuty.
Simon mówi.
A, nie, nie, nie.
PKP mi się nie spóźniło, aż dziwne.
Jakby mi się giga przykro zrobiło, bo powiedziałem sobie, że pierwszy dupak, którego spotkam, to go zabiję, a drugiego oszczędzę, nie? Spotkałem tajemniczego i on podchodzi, cześć. <laughs> Zabiłem i później smutną minkę wysłał.
A nie! Ale sad.
Dobra, to co, idziemy? Macie karty?
Simon mówi, czy co?
Idziemy.
Ja mam dwie opiątki, jak chcesz, bo zabrałem jedną skurczowi.
Tak, oczywiście.
Ale klasy D zostawiam. Czekaj, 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 czekaj. Quick, zostawiamy tutaj klasy D.
Nie, no tyle to nie.
Jak zawsze, no.
Może całą trójkę pod ścianę i niech los zadecyduje, żeby dwóch ich zostało, bo trzech to za dużo.
Ejka.
O nie!
Dobra.
Mam pomysł!
Pod ścianę.
A to może ja zostanę, tak, to możecie wziąć
Wiążemy ich.
Nie,
dwójkę, ja zostanę.
Pod ścianę, eybi, pod ścianę,
Pod ścianę. Dobra, a zrobimy, I don't care, robimy wyliczankę, kurde, dobra.
Proszę,
Nie, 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 może Simon Says.
Like, fake, torba, borba, ósme, smake, deus, deus, kosma, deus i morele, bax.
<laughs> Nie! Otwórz! Aaaa!
To nie za wyliczanka. Że to się udało w ogóle. Idę się schować do celi. <laughs> Zostaję tu. Poczekam, ja poczekam, jestem cierpliwym człowiekiem. <laughs> Na pewno, tak.
Proszę, wyjście, wyjście. Nie.
To była klasa D. Ajajaj. Powolutku, bez pośpiechu. Nie śpieszy mi się. Nie ma problemu. Niech sobie wszyscy pójdą. Nikogo tu nie ma. No jakim prawem ty mnie... No nie!
Na moim
No jaki?
To nie...
Chamstwo zrobić.
To nie za...
Ważne,
Ważne, że skurcz
Nie za wyliczanka. <laughs> Nie za wyliczanka była.
Jezu, ludzie, ja myślałem, że chociaż moi teammate'i mnie nie zdradzą.
No i dobrze,
Taka wyliczanka, że na koniec to tylko ja przeżyłem. <laughs> To jest właśnie, wybieraliście osobę, która przeżyje do końca.
A ja akurat skurcza trafiłem.
No jak to dokończymy odcinek. Elo.